To już kolejny rok, kiedy zapraszamy wszystkich, którzy chcą podziwiać piękne jednostki. trzydzieści jeden jednostek, które są zbudowane albo z drewna, albo z stali. Zapraszamy od piątku, trzynastego, po późnym popołudniu, bo te jednostki muszą przypłynąć z Helu do niedzieli, aby przyjść, zwiedzić, obejrzeć, posłuchać szant, a również popatrzeć na piękną paradę. Myślę, że bardzo istotne jest to, żeby podkreślić, że to jest cykliczna impreza, że od wielu lat spotykamy się zawsze w drugą, drugi weekend października. To jest taki czas, kiedy te jednostki kończą żeglowanie, kiedy wracają do swoich portów i w ten sposób też żegnają się z Gdynią.
To już po raz piętnasty, jak i jachty z duszą, jachty stalowe, drewniane zawitają do gdyńskiej mariny. Będzie można przede wszystkim podziwiać te jachty tutaj przy falochronie wschodnim, ustawione ładnie, osobno Próchno, osobno, osobno Rdza. Będzie można zapoznać się z ich historią. Będzie też okazja do tego, żeby zobaczyć je pod pełnymi żaglami. W sobotę o godzinie trzynastej wypłyną na uroczystą paradę i pod żaglami przeżeglują wzdłuż bulwaru nadmorskiego w stronę mola w Gdyni Orłowie. Następnie pod molo w Sopocie, tam zawrócą i podobną trasą powrócą tutaj do Gdyni. Także skoro już zapraszamy tutaj mieszkańców, zapraszamy także turystów, to wieczor-, wieczory ozdobimy muzyką żeglarską i w pobliżu jachtów rozłożymy scenę, na której będzie można posłuchać tradycyjnych pieśni żeglarskich czy szant.